Witam. Człowiek nie wytrzymał, więc zaczyna coś kręcić. Tutaj doszedł już jakiś czas temu zestaw do opuszczania i podnoszenia te trójki. Jest to zestaw hydrauliczny, nie mylić z pneumatyką. Cały zestaw zawiera dwie pompy ProHopper. Zresztą to jest zakupione wszystko u jednego sprzedawcy, także to jest cały komplet. Zestaw ma manipulator 10-przełącznikowy, manualny. Zestaw węży hydraulicznych, krótkich i długich. Krótkie to są do spięcia zestawu całych przełączników. Tutaj są 4 siłowniki, dwa dłuższe, dwa krótsze. Musimy dopasować, który będzie szedł do którego koła, czy przód, czy tył. Zestaw elektryczny. Tutaj trzeba będzie podpiąć manipulatory plus załączanie elektromagnetyczne. Także w zestawie też mamy, to są ograniczniki przepływu, trójniki tutaj. Tu są główne do przykręcenia na obrotowym całego tego zestawu spięcia. Potem jak będę poskręcam, coś wymyślę, żeby to też było ładnie, to wrzucę, tak. Zestaw taki dość powinien być ładny ze względu na to, że wszystko się świeci. Może kiedyś powymieniamy to na jakieś inne, bardziej chromowane, ale na razie robimy z tego, co dostaliśmy od producenta. Także tak to się prezentuje.
Jak zepniemy, zmontujemy coś z tego, będziemy wrzucać. Także to jest zestaw taki typowo pod choinkę. I zapraszam do subskrypcji. Komuś się podoba, to można dać kciuka w górę. Także zestawik tak wygląda. Mam nadzieję, że pod choinką będzie już wstępnie zmontowany, jak to będzie wyglądało. I będziemy się bawić dalej. Pozdrawiam.